Miejski Dzień Pamięci o Ofiarach Holokaustu. Bydgoszcz informuje. W czwartek 25 stycznia uczniowie 7 i 8 Liceum Ogólnokształcącego uczcili pamięć ofiar Holokaustu. Na scenie Pałacu Młodzieży przemówili głosem pomordowanych więźniów obozów oraz nielicznych ocalałych przedstawicieli żydowskiej społeczności. Podstawą ich monologów były teksty spisane w czasie zagłady. Spektakl I znów radość zgasła przygotowały wspólnie z uczniami i absolwentami szkół dwie nauczycielki, Marzena Wolszleger i Aneta Plewa.
To już jest 10. Miejski Dzień Pamięci o Ofiarach Holokaustu, organizowany przez 7. i 8 Liceum Ogólnokształcące. W spektaklu występują uczniowie z 7 i 8 liceum.
Nasz spektakl i pomysł na ten spektakl narodził się 10 lat temu w pociągu, w nocnym pociągu relacji Katowice-Bydgoszcz. Byłyśmy wtedy studentkami studiów podyplomowych organizowanych przez Muzeum Auschwitz-Birkenau. I byłyśmy też, i chyba jesteśmy nadal uczennicami nieżyjącego już niestety od 5 lat pana Jacka Zieliniewicza, który jest dla nas cały czas drogowskazem do tego, co mamy w naszej pracy edukacyjnej robić.
Czytaj więcej na www.bydgoszczinformuje.pl.